Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj mamy dwa wznowienia, Paradiso i Szybkie 50. Szybkie 50 poprzednio było niebieskie, teraz jest żółte. Mam 5 sztuk, czyli inwestycja w Szybkie 50 10 zł. Tabelka wygranych wygląda tak, bardzo skromnie, 6 stopni wygranych. Zobaczcie, jaki przeskok, 50, bardzo ciężko trafić, a gdzie tutaj te wyższe, to już w ogóle marzenie. Także 5 sztuk mam, a Paradiso wzięłam sobie dwie. I mam z numerem 1 i 2. Tak podane, nie wybierałam. A tutaj te tu też widzę, że jest 5 pierwszych. 1, 2, 3, 4, 5. Od tych małych zaczniemy. Ja tu czekam na to nowe Paradiso za 20 zł. Tu jeszcze tabelka wygranych wygląda w ten sposób. I zawsze mnie to dziwi, po co robią taką wielką tabelkę wygranych, aż 20 stopni. Jak niektórych tu w ogóle widać nie ma. W tej poprzedniej edycji to jak wydrapałam 10 zł, to był cud. Była bardzo pechowa ta poprzednia edycja. Zobaczymy jak ta. Zaraz się okaże. Najpierw zacznę sobie od tej mniejszej. O, tutaj się akurat ułożyło numer 4. Tu jest w bonusie worek. A tutaj 2 złote, 50, 50 tysięcy, 500, drugie 50 tysięcy, 4, gdzie to jest 100, drugie 50 i drugie 100, czyli tu jest pusto, nie wiem gdzie tutaj te kontrolne, tu jest V, C i M. Dobra, czwóreczka pusta. No to piąteczka w bonusie diament. Nigdy 50 zł w tym bonusie nie miałam, ale tutaj 3 razy 5, 3 razy 50 się trafiło i to było w zdrapce od Dominiki, którą serdecznie pozdrawiam, jeśli ogląda. Także takie szczęście miałam w zdrapce, którą otrzymałam. Takiej, którą sama kupiłam, to nie miałam. Tu jest drugie 50, pierwsze 50, drugie 50, stówka, 500, stuwa i 4, czyli też pusto.
Trzecia z numerem 3. W bonusie sztabka. I tutaj kwoty 2, 50 tysięcy, 50 złotych. No, kuszą tymi pięćdziesiątkami. Tutaj stówka, druga stówka, drugie 2 złote, 500, 50 tysięcy i trzecie 2 złote. No to proszę bardzo. CCC jest wygrana w numerze trzecim. Teraz numerek drugi. Bonus ma worek. 500, 100, 4, 2, 4, 500, drugie 2, stuwa i 50 tysięcy. No to tutaj pusto. I ostatnia z numerem pierwszym. W bonusie są dukaty, a tutaj kwoty 50 tysięcy, 2 złote, 50 tysięcy, drugie 2, 4, 100, 4, o, trzecia dwójka i 100, czyli 2 złote w jedyneczce i w trójeczce. No to z tego szybkie 50 na wkład 10 zł mam 4. No to fajnie, że chociaż coś. Zabieramy się za Paradiso. Numerek pierwszy na stole. Zaraz zobaczymy, jak ta nowa edycja się tutaj spisze. Nuta i kapelusz. Tu jest kapelusz. Tutaj jest inwestycja 20 zł w te zdrapki. Tu jest nuta i tu kapelusz z nutą. Kolejny delfin i piłka. Mimo tego, że ta zdrapka była taka bardzo pechowa, to i tak lubiłam ją zdrapać, bo no lubię Paradiso. Piłka i delfin. Tu jeszcze była nutka. Piłka jest tutaj i tutaj. Kompas i napój. Ta tabela wygranych to chyba na zachętę, żeby kupować, bo niektórych wygranych w ogóle nie widziałam ani u siebie, ani na innych kanałach. Kompas i napój. Tu jest napój i tu jest kompas.
Teraz aparat i tęcza. Tu jest aparat. Tu był kompas, aparat i tęcza. Tu jest tęcza i tu jest aparat. Torba i lody. Tu nie ma. Tu nie ma. Właśnie z tą zdrapką jest fajnie, że tutaj zawsze te symbole występują, więc trzeba dobrze szukać. Nie tak jak w liniach czy w krzyżówkach. Dobra, następne to deska i kostium. Deska jest tutaj, tu jest kostium, deska i tu kostium, arbuz i parasolek, grzybek. O, grzybek daje linię. Proszę bardzo, no ta edycja będzie szczęśliwsza. 15 zł mam już arbuz i tęcza. Arbuz, arbuz. I grzybek, co ja mówię, tęcza była wtedy. Tu jest grzybek. Arbuz i arbuz. Kolejne to latarnia, okulary. Okulary dają 25 linie. No to już mam 40. No to fajnie. Tą edycję bardziej polubię. Latarnia, okulary. Chyba chce mi zrekompensować poprzednią edycję. No to rewelacja. Rewelacja. No, oczywiście jedynka znowu się spisała. Pomarańcz, wodolot. Szukamy dalej. Wodolot, pomarańcz. Tu pomarańcz. I to wszystko. Ostatnie dwa. Łódź i serce. Łódka i serduszko jest tu.
Łódka tu. I nic więcej nie widzę. Linii ukośnych nie ma, linii więcej nie widzę. 15 i 25, czyli 40 zł. Tu jest kontrolna PP. Nie wiem, czy tak jest. Naprawdę nie kojarzę kontrolnych z tej zdrapki, tym bardziej, że w poprzedniej edycji nic nie wygrywałam. Ale ładnie, bardzo ładnie. 40 zł to już mam plus z wkładu całego. I teraz jeszcze dwójeczka przed nami. Czy w zdrapce obok też coś dali? Kostium i parasol. Kostium i parasol. Tu jest parasol, parasol, kostium. I tak cały czas się zastanawiam, że chyba sobie te po 20 zł to chyba na całą paczkę się rzucę. A tym bardziej, że to jeszcze wychodzi w moje urodziny, to tym bardziej taki prezencik, latarnia i kostka sobie chyba zrobię. Latarnia, kostka. Już termometr chciałam. Latarnia, gdzie ty jesteś? Latarnię zdrapałam, a kostka? Tu jeszcze był kostium. Się zagadałam i teraz, o, kostka. Dobra. Fala, piłka. Tu jest fala. Fala, piłka. Tu jest piłka. Dobra, potem znajdę. Wiadro, delfin. Delfinek, wiaderko, delfin, wiadro. Dobra, dalej. Torba, słońce. Jest słoneczko. Tu jest torba. Torba, słońce więcej nie ma. Serce i aparat. Serduszko. Tu jest aparat. Serduszko. Teraz ośmiornica i kotwica. Ośmiornica tu, kotwica tu, ośmiornica, I kotwica. Shorty arbuz. Jest arbuz. I tutaj gdzieś powinny być shorty, shorty, shorty. Shorty są tu. Shorty arbuz więcej nie ma. Płetwy termometr. Termometr tu, płetwy tu. Termometr i płetwy. Ostatnie wodolot i ryba. Tu była fala. Termometr i ryba. Tu jest ryba. Ale tutaj chyba nic nie ma. Jeszcze sprawdzę kontrolne C, G i T. Nawet jeśli jakiś symbol ominęłam, to kontrolne pokazują właśnie, że nic nie ma. Ale premiera rewelacja. Tu mam 40 zł w jedyneczce, a w szybkim 53, dwa zwroty. Aż drapak spadł. Czyli mam na 30 zł wkładu mam 44. Świetnie. To Paradiso już mi się bardzo podoba. <laughs> Wszystkim życzę dużo szczęścia, udanych premier i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!